Aż 70 uczestników było w tej kategorii, ale to jest bardzo ważne. Gramy oczywiście do dwóch, wygrany set do 21. Umawiamy się w ten sposób, że osoby chętne do sędziowania podchodzą tam do stolika sędziowskiego, jeżeli ktoś jest chętny, biorą karteczkę i idą sędziować. Jeżeli nie ma chętnych, ja wyczytuję kolejną osobę z grupy, czyli jeżeli jest trzy osoby w grupie, dwie osoby gra, trzecia sędziuje, żeby to było jasne. Co jeszcze takiego? Rozgrzewkę. Rozgrzewkę proszę sobie robić na korytarzu. Jest ciepło na zewnątrz, więc myślę, że tam na boisku można też sobie zrobić rozgrzewkę, nie na sali. Jedna minuta.